Lecimy w lot. Cały świat. Normalnie.
O,
Człowiek się na niego patrzy.
ty! Nie widzimy zdjęcia robić, patrz.
Kręćcie film!
Jak można zrobić zdjęcia robić, zobacz.
Bądź kręciłeś film. Kręciłeś film? No kręcił to, kurwa!
To ja...
Powerade!
Nie no, żyję, żyję, żyję. To jest, to jest.
Ty, spodnie od Wranglera pod
Kit majonez, nie? Kit majonez, nie?
Kolanko se wytrzyj.
To to ten...
Kolanko, ziomuś, bo wranglerki.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja nie zdążyłem.
Zapraszamy na moje Roswajdery, kurwa.
Dawaj, jedziemy! Siadamy, jedziemy.
No.